Cześć, ja jestem Rseba PL, a to jest info tygodnia. Czyli po prostu daję info, co będzie na moim kanale akurat w tym tygodniu. Poniedziałek, szósty rozdział gry Shank 2 i pierwszy odcinek gry SmackDown vs. Raw 2007 na konsoli PlayStation 2, żeby odcinki pojawiały się w miarę regularnie, co jeden dzień, co dwa dni. To będę grał po prostu po jednym tygodniu, a w weekendy po 3, po 2 tygodnie. No. Wtorek, SmackDown vs. Raw 2007, oczywiście drugi odcinek Wrestle News. Środa, SmackDown vs. Raw 2007. Trzeci odcinek. Czwartek, SmackDown vs. Raw 2007. Kolejny odcinek i oczywiście siódmy rozdział gry Shank 2. W piątek będzie SmackDown vs. Raw 2007 i Wrestle News ze SmackDown, a oczywiście we wtorek będzie ze Raw. No. I w sobotę będzie SmackDown vs. Raw 2007. Zrobię ich 3 albo 2 tygodnie, zależy jak się wyrobi. I oczywiście zakończenie gry Shank 2. No. I w niedzielę tylko sama gra SmackDown vs. Raw 2007 i prawdopodobnie, że w weekend, albo na, tak, około weekendu powinien się pojawić unboxing mojego nowego mikrofonu Sony MC CS3, coś w tym stylu. No więc co? Widzimy się już w tych filmikach. Cześć!